Skanuj.
No, tu mam taką aplikację.
Wyobraź. Import. Zeskanuj. Ko- Opisz scenę.
Nie. Nie.
Znajdowanie. O-
Znajdowanie obiektów, to mam takie rzeczy sobie do wyboru. O.
Znajdź. Naucz. Wykryj kolor. Skanuj dostęp.
Gdzie to jest?
Wykryj. Ko- Naucz twarze.
Nie.
Znajdź ludzi.
Nie.
Znajdowanie.
O. Weszło, weszło, weszło teraz.
Przejdź wyżej. Zlew.
Nie.
Usuń z u. Laptop.
Nie.
Usuń z. Filiżan.
Nie.
Usuń. Krzesło.
Krzesło, krzesło, tu zaraz poszukamy.
Znajdowanie obiektów pomoc.
Patrzcie. Tam nie ma, tam nie ma, tam nie ma, tam nie ma.
Przycisk.
O! Krzesło. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, mordo obserwacji Instagrama X i moi rzucę bio.
N V.